Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy filmik z Stumble Guys. Zaraz zaczynamy rundę, tylko se coś muszę zobaczyć, widzowie. Widzicie widzowie, jakie mam dobre postacie? No to widzowie, zaraz zaczynamy rundę. Co o, widzicie? Widzicie? Gramy to, widzowie. Dzisiaj widzowie gram teraz. I to odcinek trwać dziesięć minut, widzowie. To oglądajcie. No, zaraz zaczynamy rundę, widzowie. I zaczynamy rundę, widzowie. Widzicie, widzowie, jakie już trudne są. A ja mam tutaj bomb. Widzieliście, widzowie, jak tutaj się gra? Trójkąt trzeba zrobić. Widzicie, widzowie, patrzcie. Widzicie, widzowie, jak mnie laguje? Ile mnie lagowało? Widzicie, widzowie, jakie dziś trudno się robi? Uuu, widzowie, uuu. Widzicie, widzowie, widzicie, widzowie, jak się gra. I widzicie właśnie to. O, widzicie, widzowie, przeszliśmy do kolejnej. Ech. Widzicie, widzowie, ja jestem tu, o taki Maciek trzy trzy siedem siedem. Ja jestem dzisiaj, widzowie, trochę chory, ale nagram ten odcinek i dzisiaj się postaram shortsy robić, ale zrobię ci na pewno shortsa. No to zaczynamy rundę. No i widzowie, gram. Widzicie, widzowie, jaki trik zrobiłem? Wow! Najlepszy trik to był. Wow! Widzicie? Jaki trik? Widzicie, jak już trudno? Widzowie? Widzicie to, widzowie, jak już coraz trudniej, coraz trudniej. Uuu, widzieliście jaki Sigma tu? Linę to robi. Widzicie tu? Dobra, widzowie, lecimy jak tryhard. Uuu, nie trafił mnie głupek. Widzicie, widzowie, jak się gra? Tak o się właśnie gra w tą grę. Uuu. Tak się właśnie gra. Widzicie, widzowie, jak się gra w tą grę? Się widzicie, tryhard. Widzicie, widzowie, zdechnąłem. Widzicie, widzowie, przegraliśmy.
To widzowie, zaczynamy kolejną chyba rundę, ale tylko coś zrobię. No to widzowie, to uuu, ulepszam sobie serduszko, widzowie. No i tu ulepszamy sobie, widzowie. Ja teraz, widzowie, zbieram na to, widzowie, zbieram. To widzowie, zaczynamy kolejną rundę. Widzowie, właśnie. Tutaj, uuu, widzowie. No i lecimy szybciutko. Widzowie, bum i strzał. I widzowie, może to wygramy. Cyk, cyk, cyk. Widzicie, widzowie, chyba przegrałem. Widzicie, widzowie, jaki tryhard. Uuu, tryhard. Widzicie, widzowie, jaki jestem tryhard. Najlepszy tryhard Polski w tą grę. A, widzowie, widzicie. Chyba tego nie przejdę. Chyba, widzowie, tego nie przejdę. Nie no, widzowie, nie przejdę. Nie. No to widzowie, zaczynamy kolejną rundę, ale chyba jest... Uuu, ktoś gra, mój kolega gra jakieś... Aha, jest to. O, musimy sobie zakręcić parę razy tym kółeczkiem, widzowie. No to...
Czas na
Widzowie, ja kończę ten odcinek i dzisiaj nagram shortsy, subskrybujcie mnie i dawajcie mi łapki. Do zobaczenia jutro, pa!